You don't know how to play the game. You're playing the game of death. Unless you die a ninja.
That's it. Attention.
I want everybody to clap your hands, clap your hands, clap, clap, come on!
Let me come again. Flick it back to the
Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Dzisiaj zagramy sobie w Ghost Recon Phantoms. Grę darmową od Ubisoftu. Na razie mam tutaj rozgrzewkę, więc nie ma co się przygotowywać, będę stał w miejscu. I tak, ja dzisiaj sam, e, Pablo, jak mnie jeszcze nie znacie, bez G'Allpando, ponieważ no nie chciał nagrywać tej gry i dał mi wolną rękę. Jak chcę nagrywać, to będę nagrywał, a jak nie, nie chcę, to niech nie nagrywam. No dobra, no to ja sobie to postanowiłem nagrać. No i sobie wa- właśnie będę to nagrywał. O, o. Te. Dobra, ja się nigdzie nie ruszam. To nie ma sensu. E, gram sobie Reconem, ponieważ według mnie to jest najlepsza postać. E, samo pos posiadanie Cloaka samo w sobie jest bardzo dobre, czego inne postaci nie mają. A Recon to ma. I Recon też jest, wydaje mi się, że szybszy niż support albo ktoś. Assault. Assaultem jako tako nie grałem, więc porównania akurat do niego nie mam. No ale mi się lepiej gra z supportem od... W, Reconem od supporta. Tak. Więc zaczynamy już mecz. Atakuję z broni P P dwa tysiące. Dobrze, dobrze mówię. Dobrze. Ponieważ to jest bardzo szybka broń, to jest normalnie demon. Co z tego, że to jest któryś tam, tam, tam tier, chyba tak tutaj to jest. Przy tej broni, ale naprawdę jest dobra.
Nie chcę tam tak daleko podchodzić, tam jest snajper. No, naprawdę fajnie, cieszy mnie to, że tam był snajper. Już mam zgon, tak? Już mam zgon. Bardzo fajnie. No normalnie nie wierzę. To jest niemożliwe. Dobra. I tak. Sama gra jest bardzo fajna. Ona mi się bardziej podoba niż C S. W C S nawet nie ma systemu osłon. A że tutaj są to... Gościu puścił A D S. A ja gówno widzę. O, jest frak. O kurde, ale tam gościa z O, przejśmy Charlie, ale fajnie. Pomóż w przyjmowaniu. Mm. Współpraca. Tylko. Tam ktoś pobiegł, pewnie tam wejdzie. Albo tam. To się go w jakiś sposób zdejmie, ale jeszcze nie mam pomysłu. Zrobiłbym to tak. Pobiegłbym tutaj. Nie, chyba tu nie jest. A. Jaki ja mam refleks? Dwóch tam stało. Warto wiedzieć. Gościu też gra ikonem i też wali z P P dwa tysiące. No no. Hmm. Już mamy dwa zgony. Tracimy Charlie. No naprawdę fajnie. Jest. O. Ty. Wychyl się. No no. No. No no. No. Wychylisz się czy nie? A, a nie. Mówiłem, że to jest, kurde, taka broń, że szybko do jej. Hmm. Szedłby czy nie szedł? Szedłby czy nie szedł? Nie, nie szedł. Nie wiem, co zrobić. Tam nikogo chyba nie ma, bo tak na swojaka biegłem. Tracimy Charlie, warto. O ty, mały gnojku. Cofnąłbym się. Trochę tak powoli.
Allah Akbar! Allah Akbar! Allah Akbar! O kurde. Nie ma tu nikogo. <laughs> Co ja zrobiłem? Boże. Allah Akbar! Allah... Nie zauważyłem w ogóle gościa. Co? Który jest? No prawie, że ostatni. Kurde. Cholera. Nie chcę być ostatni, ja wolałbym być pierwszy. Ale tak łatwo to nie jest. Dobra. W takie trudno dostępne miejsce to chyba będę sobie włączał cloak. Każdy tak zrobił oprócz mnie. Taki jestem hop do przodu. Cisza. Znaczy, słychać strzały, ale jednak. Łożesz tylu. Asyst. Ja nie wiem, czy... A, to jest chyba P dziewięćdziesiąt, z tego co się orientuję. Na broniach się nie znam, lepiej się zna na Pokemonach niż co broń. Gościu ma fajny kaptur. What? Asyst. Gościu też tam czyści. Jasno, no. Jaką on ma dobrą tą snajperkę, a Nemezis. Nie ma co się dziwić. Cholera. Andrzej. Ha, to ja. No, dobra, ale lecimy dalej. Mamy C, to jest najważniejsze, że mamy C. Przejmujemy któryś, nie widzę, bo mi ten chód od Aksiona zasłania. Co jest dla mnie nie po rękę, ale coś tam przy B jest. Jak to właśnie sobie trafiłem? Tam jest snajper, widać go. Szkoda. To oni sobie tak normalnie podeszli, a ja naokoło musiałem? Czy tu ktoś jest? Czy, czy snajper taki dobry? Nie, snajper taki dobry. Won, gościu tam włączył to, czego mama mi zabroniła. Allah Akbar? Uda mi się? Nie, nie uda mi się. Hmm.
Ej, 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 ej. No. Kurde. Kurde, kawę wypiłem, a... Cholera. No, to jest chyba pierwszy tier standardowy. Nie, nie wiem, nie znam się. Mam pięć zgonów, trzy zabójstwa, trzy zabójstwa, no naprawdę. Ja cię pierdzielę, ale lamus.
Securing Delta.
Pewnie ci, co gram w C S A, to pan. Jak to nawet nie ma systemu osłon, to już drugi raz chyba mówię. O ty, wypierdzielaj. Dowie się skończy się, a przejmujemy D. Czy ja miałem z widy? Czy tam ktoś się spinał? Nie miałem z widy.
Losing Delta.
Jak ja go chciałem zdjąć? Biegnę, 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 biegnę. Jak ten snajper tam? Dwóch. Nie, jeden mi wziął z tyłu. Hmm. Ej, no ale kurde, panie, współpraca taka, że hej. Założę się, że ten odcinek będzie źle zrobiony, bo nie będzie mnie tam w ogóle słychać, tak jak na odcinku informacyjnym. Będzie głośniejszy dźwięk z gry, a samo coś, no, będzie do kitu. Ty masz snajpę? Panie. O jasna. Ja się boję tam i tego snajpera. To jest ten, co... Co? Ostatni jestem? Ostatni. Boże. Muszę coś tu zrobić. Jaki snajper? Nie zdejmę. Ale wygraliśmy. To jest ważne. Wygraliśmy. Jak ja go tam nie zdjąłem? Dobra, jeszcze biegniemy. Może jeszcze mi się uda dojść do C. Do D.
Ale dogrywkę będzie dogrywka. Kurde. O ja, ale, ale faza, hera, koka, H, L S D. Ty, wywalczyłem dogrywkę normalnie. O ja... Jestem ostatni. Ych. I tak przegrywamy. Hmm. Oj, no nie chciałbym, nie chciałbym. Jeb, skacz. Mm, please go, please go. O, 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 kurwa. No cholierka. Ja w ogóle właśnie tam nie widziałem. Że... I znowu miałem trzy zgony. No to mam osiem zgonów. Ty biegnij za tym D S-em, to ja coś zrobię. Już. Po co tam biegniesz? Tylko tarczę balistyczną żeś stracił. Dobra. I oni przejmują normalnie C, jasne. Kwit. Nie może być dogrywki w jednym rundzie. Ale jeszcze mają kupę czasu. Allah Akbar! Jaki magazynek mamy? Gdzie on mi strzelał tam jeszcze? Jeżeli ten snajper jest tam, gdzie ja myślę... O panie. Chyba wywalczenie tej dogrywki było złym pomysłem. A my byśmy już tak wygrali, bym grał drugą rundę. A runda trwa jedenaście minut. No to krótko. No nie, no nie może być drugiej dogrywki. Ej, to ty tu... Myślałem, że ktoś coś inny. Ma tysiąc punktów. Jej, pierwsze zwycięstwo w zonie ukończone, to jest dzienne. No co tak mało punktów? Ale on słabo ten. Ten ma... Hmm. Lady Pichu. Ktoś tu grał chyba w Pokemony. Orangutany. Nie, nie wiem aż. Hm. No nieźle. Miałem dziewięć zgonów. G G, nice job. No i bardzo dobrze ci. Pamiętam, jak ja tutaj wykoksiłem kiedyś, o panie. Taką miałem serię. Ośmiu zabójstw. Czemu ja go tam nie trafiłem? Ej, ej, ej. Orangutany. Czemu on, on ma sto pięćdziesiąt hapsa? To jest no niemożliwe.
No ja nie wiem, no. Kurde. Cheaterzy jak nic na botach grają, to jest pewne. Ciekawe, czy tej muzykę słychać. Pewnie nie. Denerwuję się trochę, nawet tak samemu nagrywać tam. A wstawi się tam jakąś. Jakiś śmieć. Tam stoi. I tam na C przejmują. Co jest? Co, co ma za broń? Że on mnie na, miał na hita. Ha, steel. Ale czy on mnie, miał mnie aż na hita? Trochę mnie to dziwi. A bo no dobra, spoko. To stop, come, go, point. Hmm. Gościu może i ma rację. Ale jak oni tutaj tak nas czyszczą, że oj. Pójście tutaj było złym pomysłem. Co jest? Jasna piczka. Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Tu poszedł. Kurde. Tutaj są jakieś jajca. No normalnie zdychaj. No. Tyle śmiecia. Gówno zrobi. No chyba, że... Będzie jeb? Nie. Ja nic nie słyszałem. Traciliśmy C. Bardzo fajnie. Tak patrzę. Nie wiem, to to takie duże, czerwone. Jak się teraz nagrywa, to są F P S-y, ale pewnie tak. No odcinek wchodzi gdzieś tak w trzydziestu F P S-ach chodzi, tak samo jak G T A pięć na konsolach, to chyba nie jest tak źle. Ale podeszli. Ojej. Matko, się musiałem wychylić. Jezu kochany, schowasz tego Nemezisa? Snajperki dwieście siedemdziesiąt cztery obrażenia. Snajperki w tej grze są tak denerwujące, jak ktoś ich ma, jak ktoś ich ma, ale, ale jak już coś, to do rzeczy, no to naprawdę fajnie. O, teraz jestem trochę dalej niż wcześniej, a i nadal mam mało punktów. Pójdę sobie pójdę na prawo. We need more scan. Ale kto ma skan? Ja skana nie mam.
Szedł. Ale mi tutaj coś tłumi. Że nie jest tak bardzo źle, ale tłumi, że hej. Purpurowe serce powinien mieć asystę. Kurde. <clears throat> Kurde bele. Dobra, ile miałem fragów? dwa, pięć. To się nazywa granie w Tomka. Bo ja w to dawno nie grałem, bo aktualizacja była dlatego. Dlaczego my? Bo nie ja. No wcześniejszą rundę wygrałeś, to chyba teraz tej nie przegrasz. Nie wiem, masz jeszcze pięć minut.
Device fully charged.
Gościu, tam jest gościu z tyłu. Ale to dla twojej wiadomości. No praktycznie... Nie kam się tak. Ja wiem, że ty tam stoisz. Ej, no kpina. Miałem, miałbym go na raz i było dobrze. Kurde. Do kitu. Pewnie cicho mówię. Hm, tak jak zwykle. Tak się denerwuję tym nagraniem, że ojej. Nie wiem, czy to będzie dobre, czy złe. Ja tutaj się uczę na błędach. Wszystko poprawiam, co wcześniej było źle. A gram, bo gram, zaraz coś mi tutaj zetnie. To ty? O kurwa, żydowska. Zdychaj. Tak się na gość. Uuu, panie. Dwa killsy. Naprawdę by się ten skan przydał. Ale ja wolę mieć
Securing Charlie.
czerwony beret. No gościu z tą bronią ma każdego na hita. Przed... Ciekawe, który on jest. Orangutan. Ny, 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 ny.
Losing Charlie.
Ma więcej na tych punktów ode mnie. Ale jest... Panie. A ty? E, e, Tom Freak. No ja nie, no normalnie.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, biegniemy, żeby to C przejąć. Teraz im to zrobię, ale Akbar. Ty nie żeś strzelał. Chciałem zrobić Allah Akbar trzynaście sekund. Hmm, jeszcze. Drużyn taktyczny, jestem w X-rayu. O, whisky. Zulu. Dobra. Leć. Hop. He. Hop. No, no, no. Hop. Tak. Co jest? No to jest normalnie nie, nie do pokazania. Jest do pokazania, ale... Co to jest? Naprawdę. Schodzi, strzelasz, strzelasz, nie możesz trafić, bo coś. Bo ci idzie w to na tą ścianę. A później jak snajper cię zestrzela. Nie no. Patologia. Normalnie patologia. Jeszcze dwie minuty. A jest dwadzieścia minut meczu. Będzie chyba remis. Chyba tak. Czemu nie władowałem całej serii tego gościa? No tak zapomniałem. Czego się chowasz? A zaraz ci zrobię tam Allah Akbar. No. No i gościu mi z tego małego pistolecika mnie zdjął. No mówię, no patologia normalnie. Allah Akbara mu tam nie zrobiłem. Ani nic. Mam tylko pięć yy, fragów. dziesięć zgonów. Killi. Yy, deadów. Ale się mylę, Boże. Normalnie. Nie dość, że gadanego nie mam, to jeszcze... Zachciało mi się to nagrywać. Tam jest cycek jeden. Zestrzeliłeś go. O panie. E. Allah Akbar. Allah Akbar. Ha, snajper mnie trafił. Teraz to się chciało. Gościu, tam nikogo nie ma. Ej. Zaraz ja bym mu zrobił taki Allah Akbar, żeby się posrał.
Allah Akbar, Allah Akbar. dwadzieścia sekund. No nieźle. No to będzie remis w tym meczu. Ciekawe, czy dostanę jakiś łup. Oczywiście, że nie. Mam za dużo tego, a pieniądzów nie mam. Pieniądzów. Pff, kurde. Tam jest gościu, zaraz walnie dogrywkę. Ha! Ostatni! Chyba znowu. Ostatni będą pierwszymi. Hm. Tak, live. Remis. I to wszystko. Przydałoby się zakończyć. Za długi odcinek by był. Wow. Wiecie, że jest już happy hour. I to wszystko w tym odcinku z Ghost Recon Phantoms. Naprawdę polecam tę gierkę. Gra jest całkowicie darmowa. No chyba, że ktoś sobie chciałby kupić punkty G C, to wtedy nie. Ja nie chcę grać. Weź, nie chcę grać. No chyba, że ktoś by chciał sobie kupić te punkty G C, to czy ty trzeba sobie wybulić, ale tak to gra jest darmowa, naprawdę fajna. Polecam pograć i cześć. Do zobaczenia.